dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące oczywiście dwudziesty drugi rok. Jesteśmy na spacerze z Szarikiem. Właściwie wracamy. Jest pogoda niesamowicie piękna. Ciepło co najmniej plus dwadzieścia pięć. Słonecznie. Ruszyły ostre prace na polach. Ostro ruszyły. To pola, którą uratowałem przed ścięciem. O, i szariczek, który tutaj ze mną pięknie spaceruje. Tak, jest bardzo mądry i grzeczny. Psem, oho, klucze mi spadły. Szariczku, byśmy zgubili klucze. Ale nie zgubimy. Mhm. O, zobaczcie, tak to mniej więcej, tak to mniej więcej wygląda. Tak, <laughs> zakręciłem się. Tak. Zakręciliśmy się dobrze. Idziemy dalej. Mhm. Tak. Pogoda jest piękna. Wieś polska rozpoczyna przygotowania do uprawiania ziemi, do siania. O, chodź, Szariczku, już cię puszczę, chodź. Tak.